Proszę Państwa, Mieczysław Orłowicz sto lat temu nie pisał jeszcze nic w tym przewodniku o lotnisku w Rzeszowie Jasionce. Teraz to jest naturalny sposób przybywania do Rzeszowa i wybywania z Rzeszowa. Jest gdzie porządnie wylądować, można stąd w parę odległych zakątków świata wylecieć, a poza tym przylatuje się do centrum Doliny Lotniczej. Tutaj wokół Rzeszowa koncentruje się dziewięćdziesiąt procent krajowej produkcji lotniczej. Na przykład ten bombardier robiony w Kanadzie nie polatałby sobie, gdyby nie Rzeszów, bo tutaj w silniku są rzeszowskie elementy. Także czymś takim, no to można latać. Mieszka tutaj blisko dwieście tysięcy osób. Rzeszów przez fachowców uważany jest za miasto o drugim po Warszawie największym potencjale rozwoju w Polsce, a przez mieszkańców za miejsce piękne, czyste i dobre do życia. Jest drugim miastem w Europie, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie na informatyków. Tak wiele jest tutaj firm z sektora I T. Jednak motorem rozwoju całego regionu jest przemysł lotniczy. Specjalistów dla tej branży kształci przede wszystkim Politechnika Rzeszowska.
Tu, gdzie się znajdujemy, realizujemy szkolenie lotnicze dla studentów w ramach Wydziału Budowy Maszyn i Lotnictwa na specjalności lotnictwo i kosmonautyka i szkolimy ich w ramach specjalizacji pilotaż samolotowy. Także na tych oto samolotach studenci nasi latają sami i z instruktorami.
To jest, można by było powiedzieć, gra komputerowa, ale to jest bardzo poważny sprzęt, na którym przyszli piloci uczą się swojego fachu.
Jest to nieocenione urządzenie i bardzo pomocne w szkoleniu, zwłaszcza do lotów bez widoczności.
Możemy spróbować w środku?
To zapraszam do środka, jasne.
Teraz na przykład znienacka może mi się tutaj mgła pojawić.
Mamy tutaj systemy, które informują nas o bliskości innych samolotów. To się zdarza, takie systemy też istnieją naprawdę.
Aha. A talerz latający macie w tym zestawie innych latających pojazdów?
Nie, nie mamy, nie, nie mamy, nie mamy.
No to też trzeba przewidzieć taką możliwość. I możemy tutaj znienacka w trakcie lotu stwierdzić, że już chcemy się zbliżać do lądowania na jakimś dowolnym lotnisku na świecie.
Tak, możemy przestawić się w zupełnie inne miejsce, tam gdzie chcemy.
No to w związku z tym, że to jest taki program o miastach Galicji, to może cesarsko-królewskie miasto jakieś, na przykład, nie Wiem, lotnisko w Wiedniu może, ale jak ładnie widać pasy. O, no proszę, co to znaczy precyzja i szczęście? Nie wiem, w jaki sposób znalazłem się nad pasem.
Tylko ja tu panu pomogę, wypuszczę podwozie.
Przydałoby się, to prawda. W ogóle jeszcze jakby pan sobie przypomniał coś, że mi do lądowania w Wiedniu coś jeszcze jest potrzebne, to niech pan to włącza.
Szczerze, <laughs> że szczęście jedynie. Teraz tylko należy trafić w pas.
No, tak się mówi. No już tak dobrze było, no. No jeszcze... Eee.
Teraz w poziomie należy tylko trzymać.
Aha, tak. Na państwa miejscu ja bym ze mną nie leciał. Kurka wodna, no. A tak blisko Wiednia było, no.
Ten łazik zajął pierwsze miejsce na zawodach w Stanach Zjednoczonych na pustyni w stanie Utah.
Studenci Politechniki Rzeszowskiej stworzyli takiego łazika. To się dlatego testuje na tamtej pustyni, że są ekstremalnie trudne warunki.
Te warunki najbardziej zbliżone są do marsjańskich, oczywiście nie licząc temperatury.
Czy ja mogę sobie spróbować tym też takiego?
Oczywiście, proszę bardzo.
Rozumiem, że
Wykorzystujemy kontrolery podłączane do komputera. Napisany przez nas program sczytuje z nich dane, bo jest to też swego rodzaju mobilne laboratorium.
te opony sami zrobiliście?
Opony są wynikiem trzyletnich poszukiwań.
Nie wierzę, że ktoś już produkuje opony do łazików marsjańskich. To jeszcze
Nie, oczywiście.
To nie są opony produkowane do łazików marsjańskich, jednak też należy zauważyć, że jest to jedna z naszych tajemnic.
niemożliwe, prawda? To niestety nie udało mi się od nich wyciągnąć informacji, skąd mają opony do łazików marsjańskich. Ale to na pewno gdzieś tu koło Rzeszowa ktoś produkuje. Ja wiem, że to tak może być. To jest kolejne dzieło studentów Politechniki Rzeszowskiej. To nie lata, ale już prawie lata.
Jest to bolid wyścigowy klasy Formuła Student. Jesteśmy po naszym debiutanckim sezonie na torach Formuły jeden, między innymi na torze Silverstone i na włoskim Varano.
Czy tutaj jest wszystko waszej produkcji?
Ciężko produkować, nie wiem, takie rzeczy jak silnik czy amortyzatory i te rzeczy musimy adaptować z konstrukcji, które są seryjne, ale poza właśnie takimi głównymi rzeczami wszystko produkujemy sami, czy to na Politechnice Rzeszowskiej właśnie, czy to we własnym laboratorium, bądź w firmach, z którymi współpracujemy.
Proszę zobaczyć, tu się wyciąga kierownicę od tego bolidu. Tak, żeby ktoś go nie ukradł, ktoś sobie nie jeździł niepowołany. Ja kiedyś, jak jeździłem maluchem, to wyjmowałem na noc akumulator, żeby mi nikt nie wziął tego samochodu. A to proszę, teraz takie patenty. To możemy zobaczyć, jakie to ma możliwości i usłyszeć, jaki dźwięk z siebie wydaje.
Jak najbardziej, sprawdźmy.
To próbujmy.
Według rankingów Rzeszów jest najlepszym miastem na start w dorosłość. Powstają nowe osiedla mieszkaniowe, a te starsze są niezwykle zadbane. Jest to miasto ludzi młodych. Średni wiek mieszkańców to trzydzieści dziewięć lat. Dla rzeszowian sport jest bardzo ważny. Tutejsi kibice najbardziej pasjonują się żużlem i siatkówką. Rzeszów w siatkówce reprezentuje Asseco Resovia, a w żużlu drużyna Stali Rzeszów. Sport uprawia się w Rzeszowie powszechnie. Miasto jest liderem, jeśli chodzi o przynależność do klubów sportowych. Działa tutaj dwieście pięćdziesiąt sekcji w przeróżnych dyscyplinach. Jesteśmy w takim miejscu, które może być symbolem sportu w Rzeszowie, sportu zawodowego również, bo na przykład tutaj gra świetna drużyna siatkarska Asseco Resovia, ale i sportu powiedzmy amatorskiego, bo tutaj powstało takie niezwykłe miejsce jak skatepark, to nie tylko skate, tak? Park to są jeszcze inne miejsca.
Tak, tak. Tu jest obok Dirt Park i Snow Park. W zimie tutaj jest miejsce, gdzie można pojeździć na nartach, poskakać na skoczni, jest też naśnieżane.
A to miejsce jest zimą z kolei zadaszane.
Mało tego, że jest zadaszone, jest też ogrzewane. Mamy takie miejsce o poziomie światowym.
Rzeszów jest potęgą, jeśli chodzi o rolki.
Bardzo często na Mistrzostwach Polski całe podium należy do Rzeszowa, a szczególnie w kategorii żeńskiej.
Bardziej się y, czuję swobodnie przy takim sprzęcie, chociaż akurat to, to już wygląda jak sprzęt kosmiczny.
To jest rower do jazdy w mieście, jest to ostre koło. Rower, który nie ma hamulców, yy, rozpędza się i hamuje tylko za pomocą siły mięśni.
A, a dalej?
Yy, to jest rower typowo górski, wykorzystywany do jazdy po dużej ilości ścieżek, które mamy w Rzeszowie. U nas w regionie bardzo popularne są wyścigi cyklokarpat i najczęściej tego typu rowery są używane.
A to jest dziecięcy.
Jest to rower typowo profesjonalny typu B M X. Służy do jazdy właśnie po skateparku, robieniu różnych trików, ewentualnie trialsów, czyli ubitych przeszkód z ziemi.
Czy ty na przykład kiedyś jeździłeś takim rowerem jak Wigry dwa? Na przykład?
O, właśnie Wigry dwa też jeździłem. Są to świetne rowery i często starsze osoby posiadają je ćwierć wieku i dalej na nich jeżdżą.
Troszkę się jakoś smutno zrobiło, jak usłyszałem, że starsze osoby, a ja taki rower na komunię dostałem. To wszystko, co tutaj jest, jak to powstało?
Zbieraliśmy podpisy, czy taki obiekt rzeczywiście będzie potrzebny. No, podpisów się zebrało dosyć sporo. W rezultacie miasto zebrało fundusz na tą wspólną inwestycję.
Sami przygotowaliśmy koncepcję w gronie tam społeczności snowboardowej, narciarskiej, rowerzystów, z kolegami konsultowałem, przy projektowaniu też pomogliśmy i tak to powstało.
Czego wam można życzyć?
Niekończącej się zajawki, czyli po prostu pociągu do tego sportu.
Bardzo ładne życzenie. To nie tylko w kontekście tych sportów, niekończącej się zajawki we wszystkim Państwu życzymy.
Czy tu się chce grać? Na Podkarpaciu, w Rzeszowie.
No jasne, tu jest taka mozaika kultur i, e, i wszelkich energii, że tu aż grzech nie, nie byłoby grać.
Czy ten pan, obok którego stoimy, to jest człowiek obecny cały czas w pamięci mieszkańców Rzeszowa?
Ja się dużo dowiedziałem od ojca o, o nim i to były pierwsze informacje o muzyce, które przekazał mi mój tato.
To nie jest przypadkowe miejsce, to miejsce, w którym Tadeusz Nalepa stoi, a właściwie idzie z gitarą, tak. Bo ulica trzeciego Maja to była właśnie ta ulica. E, e, spotykali się z kolegami muzykami przy księgarni, która istnieje od połowy dziewiętnastego wieku. Tam dalej e, był budynek Estrady Rzeszowskiej, w której słynna płyta e, zespołu Breakout Blues e, powstawała. Bardzo bym was prosił, żebyście coś zagrali z repertuaru Tadeusza Nalepy, a ja wygłoszę wiersz. Zamiast czas marnować w sklepie, postój sobie przy Nalepie.
To tak, jakby ktoś tlen z powietrza wziął, kazał mi żyć. To tak, jakby ktoś stąd siebie mi wziął i kazał żyć. To tak, jakby ktoś tlen z powietrza wziął, kazał mi żyć. To tak, jakby ktoś stąd siebie mi wziął i kazał żyć.
W Rzeszowie na tysiąc mieszkańców przypada trzystu pięćdziesięciu trzech studentów. To najlepszy wynik w Europie. Studiują na kilku uczelniach. Największą z nich jest Uniwersytet Rzeszowski, na którym właśnie uruchomiono nowy kierunek. Chciałem o tym porozmawiać z profesorem Kazimierzem Widenką. Umówiliśmy się na bulwarach nad Wisłokiem. Spotkanie miało się odbyć bez względu na pogodę. Dlaczego kardiochirurg biega po Rzeszowie?
Bo tutaj mieszka i biega dla zdrowia.
To porozmawiajmy o pana sercu. Pan ma serce śląskie, które pan sobie troszkę przeszczepił do Galicji, do Rzeszowa. Co pana tutaj przyciągnęło?
Powstanie kardiochirurgii w dwa tysiące szóstym.
Aha.
Natomiast dwa lata wcześniej odbywały się już przygotowania. Z Rzeszowem związany jestem i miasto znam od dwa tysiące czwartego roku.
No i jakie to jest miasto pana zdaniem? Oprócz tego, że można po nim biegać, czego ja teraz doświadczyłem i już żałuję.
Na pewno sprzyjające rozwojowi tych, którzy chcą się rozwijać.
W tym roku po raz pierwszy na Uniwersytecie Wydział Lekarski startuje, tak?
Tak, i uważam, że jest to bardzo duże osiągnięcie dla tego miasta, bardzo ważne dla rozwoju nie tylko medycyny, ale całego miasta.
Podobno pan, jak prowadzi pan jakieś wykłady i w Polsce, i za granicą, to pan pokazuje slajd z Rzeszowa.
Zawsze z rynku.
Czym się różnią pana zdaniem Ślązacy od mieszkańców Rzeszowa, Podkarpacia, Galicji?
Myślę, że tak samo są pracowici jak mieszkańcy Śląska i cechuje ich takie samo umiłowanie porządku, natomiast być może są trochę bardziej otwarci niż Ślązacy.
Czy to prawda, że pan nawet po nocach biega tutaj nad Wisłokiem?
Zdarza mi się tutaj biegać, rzekłbym, po ciemku.
Ale chodzi mi właśnie o to, że podobno Rzeszów jest bardzo bezpiecznym miastem.
Jest bardzo bezpieczny.
No, w rankingach różnych pokazuje się rzeczywiście na wysokich miejscach w tym bezpieczeństwie. No to co, pobiegniemy sobie dalej? Ja uważam zresztą, że to jest świetny pomysł, żeby każdy, kto pierwszy raz biega w życiu albo po na przykład dwudziestu latach przerwy biegał z, ze swoim kardiochirurgiem. Bezpiecznie się z panem czuję. W Rzeszowie działają teatry, muzea, galerie sztuki i filharmonia. Niektóre z nich odwiedzę jeszcze dziś wieczorem. Łatwo je znaleźć, bo wszystkie znajdują się w Śródmieściu, blisko rynku, najważniejszego punktu na mapie tego miasta. Siedzisz po stronie klapnięcia.
No wiem, no, chciałem siedzieć po twojej stronie, ale zająłeś miejsce wcześniej.
Pełnowartościowe ucho jest po mojej stronie.
Jesteś na pozycjach inteligenckich, misia uszatka.
Wzruszasz się w Muzeum Dobranocek?
Tak, wzruszam się, bo to przywołuje te lata dzieciństwa.
A co krzyczał wilk do zająca?
No pagadi, zajec.
Proszę, zna się języki. To jest wnętrze Kolargola?
Tak, w ten sposób się właśnie animowało te lalki, że na poszczególnych stawach wyginało się je do kolejnych sekwencji.
To możemy z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, proszę Państwa, że tak naprawdę Kolargol był prototypem różnych postaci z Gwiezdnych Wojen. Ale tam jest, proszę, mieszkanko Uszatka.
No, na tym łóżku ten uszatek najbardziej pouczał, co należy robić, co jest dobre, a co złe.
Nauczyłeś się czegoś dzięki Uszatkowi?
No myślę, że w dużej mierze on mnie ukształtował,
Że zawsze przed snem powinno się wyłączyć lampkę na przykład, prawda?
ale w piżamce nie, nie sypiam. Tutaj mamy plakat misia Uszatka. Jakbyś mi pomógł przeczytać, jak on się nazywał po japońsku.
Tetsuro Kumase i Toru Ogiwara.
Nie. Oyasumi Kumasian.
To może sobie zanucimy jeszcze, co? Pamiętasz piosenkę?
Na dobranoc.
Dobry wieczór.
Miś pluszowy śpiewa wam.
Ale tak naprawdę superbohater to jest tutaj, moim zdaniem, Reksio. A
Moim takim ulubionym odcinkiem był ten, gdy było pokazane wnętrze budy, jak on miał tam urządzone i świerszcza układał w pudełku po zapałkach.
to samo mam, to samo. I miał tam wodę doprowadzoną i ocieplone liśćmi, pamiętasz?
Chciałeś mieć taką budę?
Ja marzyłem o tym, żeby w takiej budzie zamieszkać.
Ja sobie, wiesz, marzenie o własnym M jeden.
Reksio! Tak.
Ja w jednym ze sketchów o dziekanacie naśladowałem Reksia, bo on mi się kojarzył z czołówki Reksio, który przybijał pieczątki z panią z dziekanatu.
Mhm.
On ma, proszę Państwa, naukowy tytuł doktora, żeby nie było wątpliwości.
To myślę, że Reksio też mnie ukształtował w tym kierunku.
To się wprost nie mieści w głowie.
To jest próba do Białego Małżeństwa w reżyserii Olega Żugżdy i jest to pierwsza prapremiera lalkowa Białego Małżeństwa na świecie.
To od razu Państwu mówimy, że maska gra i dla dzieci, i dla dorosłych. Gdybyś miała powiedzieć, w czym trudniej ma aktorka lalkowa od aktorki nielalkowej, to, to co byś wymieniła?
Na pewno mamy coś takiego, że musimy troszeczkę chyba jednak schować się za lalką. Mówię tutaj o ukryciu swojego takiego aktorskiego ego, że w tym momencie nie ja jestem na pierwszym planie, tylko lalka.
Słynne historie teatralne, jak to jeden aktor drugiemu aktorowi zrobił jakiś żart. Czy lalka potrafi zrobić żart aktorowi na scenie?
Bardzo często. Przy tym spektaklu akurat to reżyser bardzo nas uczulał, ponieważ te lalki są wyjątkowo trudne do opanowania.
Mhm.
Natomiast on chciał, żebyśmy zrobili z tego jakby atut, żebyśmy traktowali je jako własne ciała. Więc tak jak nam, ludziom, nieraz ciało stawia opór, bardzo chciał, żebyśmy wykorzystali to.
I żeby wam ciało stawiało opór.
Tak, bo nieraz tak jest <laughs> w życiu.
Podejrzewam, że to może być od czasu do czasu tak, że proszę Państwa, zaczyna się próba, a się okazuje, że lalka z teatru Maska jest na rynku rzeszowskim w jednym z lokali gastronomicznych. To jest kamienica wybudowana w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Pierwszym właścicielem był adwokat, ale już w latach dwudziestych ubiegłego wieku tu tworzyli malarze. Teraz jest ich tutaj wielu. Wejdźmy, zapytajmy, dowiedzmy się, co tutaj się dzieje. No to załatwmy sobie na początku statystyki. Ilu tutaj tworzy artystów, malarzy, plastyków i ile jest pracowni?
W sześciu pracowniach tworzy dziesięć osób. Z tym, z tym, że w dwóch mieszka na stałe.
Marcin, czy ja cię mogę poprosić o prowadzenie po innych pracowniach jeszcze?
Najbardziej.
Pracownia, mieszkanie malarza, plastyka, ale zarazem prezesa Rzeszowskiego Okręgu Związku Polskich Artystów Plastyków. To skąd się biorą młodzi ludzie, którzy zajmują się sztuką, plastyką? Gdzie tutaj jest to środowisko?
Uniwersytet Rzeszowski skupia na Wydziale Sztuki środowisko właśnie artystyczne. Dzięki temu, że jest też ta kadra akademicka, to uniwersytet wypuszcza młodych artystów, prawda, z dyplomem, którzy mają szansę prezentować się w Polsce.
Idziemy na górę.
A koty najpierw zacząłeś malować, czy najpierw ten kot trafił do ciebie?
Od dziecka miałem, no i tak w pewnym momencie wymyśliłem, że jednak jakoś tą miłość do kotów też na płótna przeleję.
Mhm. To byłoby jeszcze parę tematów do obgadania, ale ściemniło się już, a ja jeszcze w parę miejsc muszę się wybrać i...
Przepraszam. Przepraszam. Tu podobno można kupić dzieło sztuki. Cześć, Artur.
Cześć Artura, co ty robisz w Rzeszowie?
To ty nie wiesz? Gram w, w twoim filmie.
Ale kogo grasz?
No siebie. I mam do, wiersz do, do przeczytania. To mogę teraz?
No to proszę.
Bo w Rzeszowie, proszę pana, ludzie miliś i otwarciś, krótki wiersz o Rzeszowianach recytował Artur Barciś. Dobrze, a to mogę kupić to dzieło sztuki?
Możesz nawet dostać za taką recytację, to możesz dostać.
O, mój portret. To cześć.
Kiedy Mieczysław Orłowicz wymieniał wiele lokali gastronomicznych działających w Rzeszowie, między innymi kawiarnię Łuczko z Varieté i kawiarnię Klapholca z damską orkiestrą, nie miał pojęcia, że tamto wiele to jest bardzo niewiele w stosunku do tego, co się będzie działo sto lat później. Tutaj na rynku rzeszowskim, na placu o wymiarach sto metrów na pięćdziesiąt metrów jest dwadzieścia kilka kamienic i w tych dwudziestu kilku kamienicach mieści się blisko pięćdziesiąt lokali gastronomicznych, a zagęszczenie stolików kawiarnianych na jeden metr kwadratowy jest chyba największe w Polsce. I coś czuję, że tu gdzieś w pobliżu jest jakiś śledź, to ja sobie na tego śledzia pójdę.
O, Artur. <laughs> Cześć.
A co ty tutaj robisz?
Przepraszam, no program o Rzeszowie.
Cześć.
Mi się zgubiłem.
Ale jak ty robisz program o Rzeszowie, to ja robię program o Rzeszowie.
Wiesz, hmm, Rzeszowa wystarczy na dwa programy, także... Dobry śledź?
Bardzo dobry rzeszowski śledź, prosto z Wisłoka. To na razie. Proszę Państwa, krążąc po Rzeszowie, trafiłem na niepozorną uliczkę o niezwykłej nazwie. Ulica Roderyka Alsa. I pomyślałem sobie, że zaintryguję Państwa tą nazwą ulicy na tyle, żeby Państwo zaraz po tym programie pobiegli do najbliższego internetu albo najbliższej encyklopedii i sprawdzili, kim była Roderyka Alsa albo kim był Roderyk Als. A poza tym nazwa tej ulicy brzmi na tyle intrygująco, że ja doszedłem do wniosku, że źródła muzyki latynoskiej biją tutaj, w Galicji.
Tu się człowiek rano budzi, w dzień powszedni albo święta, patrzy na dziesięciu ludzi, trzy i pół studenta. Tu się młodzi kształcą dzielnie, syn znajomej pani Joli, żeby jeździć na uczelnię, zrobił sobie boli. A wieczorem gra muzyka, czacza, rumba, mambo, salsa, na ulicy Roderyka, Roderyka Alsa. A wieczorem gra muzyka, czacza, rumba, mambo, salsa, na ulicy Roderyka, Roderyka Alsa. Młody Rzeszów koi nerwy emerytce pani Ewie, mówiąc jej, że ma bez przerwy lat trzydzieści dziewięć, bo tu młodość zawadiacka, tutaj kolorowo śni się, tu spotyka się znienacka Orłosia z Barcisiem. A wieczorem gra muzyka, czacza, rumba, mambo, salsa, na ulicy Roderyka, Roderyka Alsa. A wieczorem gra muzyka, czacza, rumba, mambo, salsa, na ulicy Roderyka, Roderyka Alsa. Gdyby Mieczysław Orłowicz próbował swój przewodnik wydać dzisiaj, zaproponowano by mu wydanie poradnika joggingu, coś w stylu ćwiczem z Orłowiczem. Ktoś mi powiedział, że Rzeszów jest tak skomunikowany autostradowo z resztą Europy, że jak się stąd wybiegnie, to się dobiegnie do dowolnego miejsca w Europie. To ja chcę sobie sprawdzić, czy to nie jest przypadkiem most łączący Rzeszów z Lizboną.